Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise, to kolejny odcinek z kariery zawodnika w FIFA szesnaście. Rozpoczynamy go meczem z Manchesterem United. W tym odcinku dwa spotkania sobie rozegramy i obydwa z Manchesterami. Jednym, jedno właśnie tutaj z Manchesterem United, a drugie z Manchesterem City, więc naprawdę ciekawy odcinek, bo dwa takie no bardzo dobre, solidne zespoły i na pewno będzie trudno tutaj o zwycięstwo, ale będziemy się starać. Mamy dobry skład, wychodzimy tutaj najlepszą swoją jedenastką. Ja oczywiście na samej szpicy będą mnie tam wspierać Fabregas, Hazard i Cuadrado głównie. No a tutaj też debiut zawodnika w naszej zespole jest to Jimenez, ściągnięty z Atletico Madryt. Myślę, że bardzo dobry transfer. No i rozpoczynamy to, to spotkanie. No i pierwsza sytuacja, trzecia od razu minuta. Mam tutaj futbolówkę, ja podaję ją do Maticia, wybiegam na pozycję, oddaję strzał jeszcze zza pola karnego i no genialnie rozpoczynamy te spotkanie. No ja jeszcze lepiej zdobywam bramkę, jeden do zera w czwartej minucie, załamani tutaj obrońcy Manchesteru, no zawalili, rozklepana tutaj ich obrona. Mnie tutaj nikt nie pilnował, wyszedłem sobie na pozycję, dostałem dobre podanie, no i taka petarda, że nawet De Gea nie był w stanie jej obronić. Zdobyłam swojego pierwszego gola w lidze angielskiej, więc naprawdę dobry e, początek. Kolejna sytuacja to już druga połowa, czterdziesta szósta minuta. E, Znowu tutaj gramy bardzo dobrą klepką, no naprawdę zgranie w tym zespole stoi na wysokim poziomie. Wysuwam tutaj piłkę do Cuadrado, a ten przy wrzutce jest faulowany i będzie rzut karny w czterdziestej siódmej minucie. No tutaj strasznie zła interwencja. Chyba to był Luke Shaw, co dostaje jeszcze tutaj żółtą kartkę, jak najbardziej zasłużoną. E, zgadza się, to był Luke Shaw. No i będziemy mieli okazję, aby teraz zdobyć drugą bramkę. No naprawdę ładna akcja. Tutaj znowu po raz kolejny pokazaliśmy, jak dobrze jesteśmy zgrani tą klepką. Wypracowaliśmy sobie sytuację. Eden Hazard na dwa tempa. Gol. Pomimo że no De Gea może i wyczuł jego intencje, to nie był w stanie obronić no tego strzału. Eden Hazard zdobywa gola na dwa do zera i myślę, że teraz przy takim rezultacie będzie nam się już łatwiej grało, bo to jest już jednak no większe prowadzenie i mamy jakiś tam e, jakiś tam bufor bezpieczeństwa. dwa do zera prowadzimy po golu moim i golu Hazarda z rzutu karnego. pięćdziesiąta piąta minuta, kolejna sytuacja. E, tutaj wycofanie piłki do tyłu i dobre podanie, to chyba tutaj Azpilicueta biegnie tym lewym skrzydłem. Wrzutka, znalazłem się tam ja idealnie, w ogóle nie wiem, co tutaj obrońca robił, nikt mnie tam nie krył.
Tym bardziej, że ja umiem bardzo dobrze grać głową i po tej wrzutce trzy do zera prowadzimy. To jest pogrom Manchesteru United.
Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień.
Tak, tutaj był to na pewno Azpilicueta, to on dośrodkowywał.
Drugi gol w tym spotkaniu. Fantastyczna główka. Uderzać precyzyjnie głową trzeba umieć, a on trafił tak
No i bardzo dobra moja główka. Zdobyła swoją drugą bramkę w lidze i drugą bramkę w tym spotkaniu.
trzy do zera.
Bardzo dobre rozpoczęcie sezonu w wykonaniu mojego zawodnika. Tutaj kolejna sytuacja strzału.
Jest okazja, a jak Matić.
Mogłem zdobyć hat-tricka. Piłka odbiła się od słupka, ale ostatecznie i tak zdobyliśmy bramkę cztery do zera.
Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie. Zobaczmy w powtórce, do tego strzału nasz komentarz jest zbyteczny.
To jest pogrom. Tutaj dobił, chyba to był Matić, tak jest.
Chyba że powiemy idealna bramka.
Po tym moim bardzo dobrym uderzeniu Matić dobija cztery do zera.
cztery zero, wyraźna różnica klasy.
No i tutaj możemy być pewni, że trzy punkty po tym meczu trafiają na nasze konto, bo zostało już tylko piętnaście minut do końca i tutaj tak naprawdę możemy tylko zwiększyć to prowadzenie.
Wznowią grę.
W osiemdziesiątej czwartej minucie zostałem ściągnięty z boiska, bo nie było co już mnie tutaj dalej męczyć, żebym nie nabawił się kontuzji. Byłem już zmęczony, no ale dałem w tym spotkaniu z siebie po prostu wszystko i zasłużenie wygraliśmy to spotkanie cztery do zera, bo nic się już później w tych sześciu minutach i doliczonym czasie gry nie zmieniło. Widzicie jeszcze tutaj trening, bardzo blisko jestem awansu na overall osiemdziesiąt trzy.
Witamy, zapraszamy na mecz Barclays Premier League, który komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
No a teraz kolejny, kolejne spotkanie, kolejny mecz i tak jak powiedziałem, drugi Manchester, tym razem Manchester City, ale dwa te spotkanie gramy u siebie, no i na pewno fani będą nas wspierać.
Przed nami futbol na najwyższym angielskim poziomie. Chelsea ma nie tylko korzystny bilans meczów z Manchesterem City, także jeden z klubnych rekordów odnotowała właśnie w meczu z tym przeciwnikiem.
No i nie mam nic przeciwko, żeby z tym drugim Manchesterem odnieść podobny rezultat co z Manchesterem United.
W dwa tysiące siódmym roku rekordowo wysoko wygrała z Manchesterem City sześć do zera.
Wychodzimy na boisko. W najmocniejszym zestawieniu praktycznie nic się nie zmieniło z tej podstawowej jedenastki.
Zresztą nie był to jednostkowy przypadek, bo na przykład w dwa tysiące trzecim roku wynik brzmiał pięć do zera dla Chelsea.
Jest prawie że identyczna co ta w poprzednim meczu. No mój naprawdę dobry występ zaliczyłem. Jak widzicie, tutaj jestem pokazany cztery bramki w ostatnich trzech meczach. Naprawdę bardzo dobrze wszedłem w drużynę Chelsea, bo gramy się tu jak na razie bardzo, ale to bardzo fajnie. Dobrze tutaj się zgrywamy.
Realizator prezentuje nam teraz dzisiejsze ustawienie Chelsea.
No co też widać po tych akcjach, których, no, których rozklepujemy po prostu obronę przeciwników.
Trener wybrał ustawienie cztery pięć jeden.
Znowu tutaj gram na szpicy, Fabregas, Hazard i Cuadrado są za mną.
Zawodnik grający napastnik będzie wspierany przez przesunięty środka bocznego.
No jedyna zmiana to chyba taka, że jest Obi Mikel na defensywnym pomocniku zamiast chyba Maticia.
Piłkarze City właśnie rozpoczęli grę.
No i zaczynamy to spotkanie. Zaczyna Manchester City. szesnasta minuta. Tutaj podanie moje górą do Hazarda. Hazard wchodzi w pole karne, strzela i naprawdę złą interwencją popisał się tutaj Hart, bo tak naprawdę wleciał z tą piłką do bramki.
No strzela, ależ niecodzienna sytuacja, piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki.
No nie popisał tutaj się. jeden do zera prowadzimy po golu Edena Hazarda, a ja zaliczam asystę po tym właśnie podaniu.
Ależ finezja i czyste kopnięcie piłki. Nie na darmo cieszy się sławą prawdziwego wirtuoza.
On tutaj minął sobie e, obrońców, nawet nie musiał zbytnio się wysilać, wystarczy, wystarczyło mu tylko, żeby oddał strzał w światło bramki, no a trochę tutaj bramkarz Manchesteru mu e, pomógł.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
No mógł się lepiej zachować Hart na pewno.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek? Hazard.
E, Nie będzie trener z niego zadowolony po tej pierwszej połowie. Kolejna sytuacja, czterdziesta druga minuta, dostaje bardzo dobre podanie, oddaje strzał w krótszy słupek. No i znowu Hart pokonany dwa do zera, naprawdę genialna forma moja, jak i całego zespołu. Prowadzimy z Manchesterem City dwa do zera. No pogrom Manchester United, teraz prowadzimy dwa do zera z Manchesterem City.
Ależ się popisał, jaka pewność siebie, co za opanowanie.
Naprawdę bardzo dobry e, kolejny występ notuje mój zawodnik, chociaż to jest dopiero pierwsza połowa, jeszcze tutaj jest szansa na zdobycie, e, zdobycie jakichś bramek.
Jeśli można mówić o umieszczeniu piłki w siatce, to ta sytuacja najlepiej pasuje do tego określenia. Spójrzmy na to z innego kąta.
No ale jesteśmy coraz bliżej, żeby w tym naprawdę trudnym, kolejnym trudnym spotkaniu zanotować e, trzy punkty. Widzicie tutaj radość mojego zawodnika. dwa do zera prowadzimy po mojej bramce właśnie teraz i bramce Edena Hazarda.
No, dwa do zera.
Trzeci gol zdobywam w Barclays Premier League.
Ofensywna gra. dwa do zera po...
Kończy się pierwsza połowa i zdecydowałem się poprosić po zmianę, bo wierzyłem tutaj w mój zespół i później też ten wynik został dociągnięty.
Trener, jak widzimy, zdecydował się zmienić tego piłkarza, ale naprawdę pięknie się pokazał w tym spotkaniu.
Do końca wygraliśmy z Manchesterem dwa do zera, a ja nie chciałem się po prostu więcej męczyć, byłem trochę zmęczony po tych ostatnich występach, bo też dawałem siebie sto procent.
No to możemy mieć kandydata do zawodnika meczu.
Bramkę zdobyłem, więc dołożyłem swoją cegiełkę do tego występu, do tego zwycięstwa, więc możemy być zadowoleni. Wynik został utrzymany, dowieźliśmy te dwa do zera do końca. No i jeszcze tutaj, jak widzicie, na horyzoncie będzie teraz roz-, rozegranie meczu z reprezentacją. Będziemy mieli kolejne spotkania, więc w następnym odcinku już zagramy sobie mecze reprezentacyjne, a nie mecze w Chelsea. Jeszcze na koniec trening. No i zobaczycie jeszcze zamknięcie okienka transferowego w, no, w letniego okienka transferowego, ale zanim to nastąpi, to tutaj widzicie, zmieniłem sobie też trochę cechy, chciałem wam pokazać, jakie mam. Dodałem sobie cechy strzału przewrotką i dzięki tej cesze będę mógł właśnie oddawać właśnie takie fajne strzały z przewrotki i to na pewno może być widowiskowe i naprawdę cieszyłbym się bardzo, jakby kiedyś udało mi się właśnie w taki sposób bramkę zdobyć. Odjąłem sobie też cechę podkręcone podania, bo nie jest mi ona aż tak bardzo potrzebna, a dałem sobie za to finezyjny, finezyjny strzał. Trochę słabo, że można mieć maksymalnie chyba pięć tych cech, bo można by było tak naprawdę więcej zaznaczyć, bo one są naprawdę fajne niektóre i dają spoko możliwości. Najbardziej mi się podoba ta cecha drugi oddech, bo ona dodaje w końcówce meczu energii mojemu zawodnikowi. No tak wygląda zakończenie okienka transferowego. Niestety straciliśmy Maticia, został on sprzedany, no ale bez niego myślę, że sobie też poradzimy. To by było na tyle, trzymajcie się, na razie i cześć.